Mamy 8 maja, jakże fajnie. Przymrozek -2 z rana. No ale nie o tym. Po ostatnim teście dodatku do oleju producent był na tyle miły, że przysłał nam, znaczy mi, też dodatek do czyszczenia wtryskiwaczy. Zobaczymy. Oczywiście zalałem i do wiertnicy, i do Pajero, z tym, że w Pajero wtryskiwacze były tam regenerowane 15 tysięcy kilometrów temu, więc tam się nie spodziewam jakichś dużych zmian, ale tutaj w Kubocie od 98 roku nikt do wtryskiwaczy nawet nie zaglądał, więc może coś pomoże. Dobra, potestujemy parę wyjazdów i coś tam wrzucę, jakieś wyniki. A co do samego dodatku, ja wiem, że to pierdoła, ale no kurczę, przydałoby się tutaj jakieś wytłoczenie chociażby co ćwiartkę dać. No dobra, poradziłem sobie z tego. No i 9 października zakończyłem test dodatku. Ogólnie w kwestii wyjaśnienia, żeby tam się nikt doszukiwał jakichś błędów. To, co było na poprzednim filmie, tam średnia spalania zestawu wychodziła 16,4, ale w międzyczasie po zakończeniu testu wywaliłem szyby z wiertnicy i odelżyłem kabinę. Około 40 kg, to skutkowało spadkiem zużycia paliwa na około litr mniej, to jest 15,4 litra. I te przejazdy, no naprawdę niedużo przejechałem bez tej kabiny, około 1200 km, ale to już wystarczy, żeby mieć jakieś odniesienie. Tak czy siak, na Pajero, tak jak mówiłem, nie wpłynęło to, no można powiedzieć, to jest błąd statystyczny, nie ma o czym gadać. Bo powiedzmy, że różnicy nie ma. Za to w wiertnicy po 62 motogodzinach pracy, no tutaj wpływ na wiertnicę, to znaczy tych ujęciem tym szyb nie ma znaczenia, gdyż ona nie jeździ, a wierci, więc jest to pomijalne. Ale spadek zużycia paliwa na poziomie ponad 5% jest już znaczący, jak najbardziej. Zasadniczo żadnych innych efektów nie zauważyłem. Oczywiście, no i skończyłem test ze względu na to, że wymieniam olej, zaraz będę regulował zawory w wiertnicy, więc na pewno coś się zmieni, to nie będzie wpływ tego dodatku. Ale zarówno ten dodatek do wtrysków, jak i ten poprzedni dodatek, który był cały czas w oleju silnikowym, żadnych dziwnych rzeczy typu rozpuszczone uszczelki nie spowodował. Nic mi tam dalej nie cieknie, ani z jednej, ani z drugiej maszyny.
No i co tu mogę dodać? No po prostu ten dodatek do wtrysków działa. W sprzętach, które długi czas nie miały jakiejś tam serwisu. Pajero miało robione wtryski, więc dlatego widocznie jeszcze są w dobrym stanie, tam nic ich tam nie ruszyło.